Witam wszystkich na moim kanale Ogród Agnes. Dzisiaj, będąc na takich małych spożywczych zakupach, upolowałam sobie właśnie tą roślinę. Jest to pachira. No jest mega piękna. No jedynie do czego mogę się doczepić, jest to właśnie takie brązowe plamy na liściach. Ale gdzieś wyczytałam, że mogę zastosować właśnie taki naturalny oprysk na bazie czosnku. Jak dobrze pamiętam nazwę tego preparatu, to jest to Bioczos i on prawdopodobnie zwalcza także różne szkodniki i choroby grzybowe. Także no, na pewno kupię i zastosuję, może pomoże, może nie. Ona kosztowała 42 chyba złote, ale udało mi się ją kupić za 15 zł, więc no jest duża przebitka właśnie jeśli chodzi o cenę. Liście ma takie, no mega piękne. Pokażę Wam jeszcze, jak ona wygląda od dołu. O, zobaczcie, jest taki spleciony warkocz. Rośnie właśnie w doniczce takiej 12-centymetrowej. Tutaj zobaczcie, jest jeszcze cena. No i także będę chciała to wszystko spleść właśnie tutaj te łodygi w formie właśnie takiego warkocza. Daje to wtedy fajny efekt. No i zobaczcie, o tutaj brązowe liście. Tutaj końcówki także. Jeszcze gdzieś widziałam właśnie więcej. Nie wiem, czy ona w sklepie była przelana, czy za mało słońca, trudno mi powiedzieć. Ale na przykład możecie pisać pod filmem w komentarzu, jeśli macie taki właśnie problem z pachirą i co Wam pomogło. No tutaj na pewno teraz w okresie zimowym nie będę nawozić pachiry, bo ogólnie producent tego nie zaleca.
W okresie zimowym oczywiście będę ją mniej podlewać, bardziej oszczędnie. A jeżeli chodzi o taki okres letni, no to podlewamy ją częściej. W naturze pachira potrafi rosnąć jak drzewo i dorosnąć tak do 20-30 metrów wysokości, więc musi być mega efekt. Ale jeżeli uprawiamy ją w takich doniczkach i w pomieszczeniu, no to ona tak dorasta do około 1,5-2 metrów wysokości. Może zawiązywać owoce, ale to tylko w takich właśnie, w takiej uprawie naturalnej, w domowej jest to no, trudne. Ale jeżeli Wam się na przykład udało, że Wam zakwitła i te owoce takie przypominały na przykład orzecha, to piszcie oczywiście też w komentarzu. W sklepach możemy także kupić takie już duże rośliny i one mają już utworzone tak z kilku pieńków właśnie taki warkocz, tak jak Wam pokazywałam już wcześniej. Może pokażę Wam jeszcze raz, jak on wygląda. No ale jak jest już duża roślina, posiada kilka metrów, no to efekt jest o wiele lepszy niż to, co widzicie tutaj. Ale trzeba liczyć się z tym, że im większa roślina, tym cena już jest wyższa, więc jeżeli taka roślina ma już tam powiedzmy 2 metry, no to będzie kosztować nawet i 300 zł. No ale upolowałam taką mniejszą, mam nadzieję, że uda mi się ją wyhodować do większych rozmiarów. Oczywiście będę wrzucać Wam filmik na temat, jak uprawiam tą roślinę, co się u mnie sprawdza, a co nie. Jeśli nie subskrybujesz mojego kanału, to zapraszam do subskrybowania i lajkowania. No i do usłyszenia wkrótce.